Mamy prawo wymagać więcej od przedsiębiorcy, możemy oczekiwać mniej od konsumenta. Jedno z moich ulubionych podejść sądów, które permanentnie pojawia się w orzecznictwie, bo banki twierdzą, że kursy, które są stosowane przez nich, mają charakter rynkowy. Cokolwiek to znaczy charakter rynkowy. Ale sądy mówią wprost, banku, nas to nie interesuje, że ty stosowałeś spread, który odbiegał nie 10 czy 20 groszy od średniego kursu NBP. Ty wprowadziłeś mechanizm, wprowadziłeś postanowienie umowne, które mówi, że możesz dzisiaj postanowić, że u mnie kurs wynosi 10 do 1. Czy z tego korzystałeś? Nie ma to najmniejszego znaczenia, ale ty to wprowadziłeś i za to masz ponieść konsekwencje, za to macie spotkać sankcja w postaci uznania umowy, uznania klauzuli za niedozwoloną i unieważnienia całej umowy. I właśnie rozmawiamy też o dostępie do informacji, do wiedzy. Weźmy pod uwagę jedną rzecz i z tym też Państwo musicie zdawać sobie z tego sprawę. Wy naprawdę mieliście prawo pewnych rzeczy nie rozumieć, nie wiedzieć. To bank miał obowiązek was poinformować o tym, że pewne zapisy w umowie się jakie zapisy w umowie się znajdują i co one oznaczają. I jeżeli bank tego nie zrobił, to bank powinien ponieść konsekwencje, nie wy. Wy mieliście szablon, mieliście formularz, mogliście podpisać tą umowę albo wyjść z oddziału banku bez kredytu. To było jedyne, co mogliście zrobić, tak jak zostało wspomniane, wpływ na wysokość ewentualnie 0,1% marży, termin zapadalności raty to jest to, co kredytobiorca mógł sobie ustalić dowolnie. Reszta po prostu była przygotowana przez bank. I bank powinien ponieść konsekwencje wprowadzenia klauzuli niedozwolonej do treści swojej umowy.